Cześć wszystkim, ja nazywam się Bartosz Andruszko, a to kanał Tabu, miejsce, w którym rozmawiamy o kryptowalutach, o rozwoju osobistym, o psychologii, o wszystkim tym, co pozwala nam być bardziej świadomym, bardziej wyedukowanym, bo tutaj edukacja, tutaj rozwój finansowy i psychologia na temat bycia bardziej świadomym w życiu, które chce, abyśmy byli tylko no, tempo masą, zwykłym szczurem, który bierze udział w wyścigu. Jesteśmy tylko pionkami. Pora, aby się obudzić, pora, aby się wyedukować, aby świadomie szukać potencjału w świecie, w którym tego potencjału jest bardzo dużo. Żyjemy w takich czasach, że wszystko, czego chcemy, tak naprawdę stoi otworem. Pytanie tylko, czy chcesz tego osiągnąć i w dzisiejszym programie właśnie będziemy próbować uświadomić siebie, obudzić swoje, swój potencjał, obudzić swoje możliwości po to, aby nie tylko siedzieć przed telewizorem i oglądać Netflixa, ale ambitnie szukać potencjału w gospodarce, potencjału w finansach, potencjału w rynku kryptowalut. Jeżeli interesują Ciebie te tematy, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i wciśnij dzwoneczek, tak aby YouTube informował Cię o moich nowych filmach. Żaden z moich filmów to nie są porady inwestycyjne. Ja nie jestem doradcą finansowym, są to tylko moje osobiste e, tematy, moja wiedza, edukacja, czyste przemyślenia na temat tego, na co masz wpływ. Jedziemy dalej. Niejednokrotnie sam zastanawiam się, co to jest sukces. Czy jeszcze w tym życiu dam radę być bogatym i nie mowa, nie jest tu mowa tylko o bogactwie finansowym, ale bogactwie wynikającym z możliwości decydowania o swoim czasie, możliwości pracowania dla przyjemności, możliwości zdobywania doświadczenia, edukacji i wszystkiego, co ten świat nam daje. Do tego wszystkiego potrzebna nam jest tak naprawdę chłodna głowa, przeświadczenie i decyzja o tym, że to my kreujemy swoje życie, to my kreujemy to, co jest przed nami, to, co jest za nami. Wszystko to składa się na nasz świat i to my mamy decyzyjność w tym wszystkim. Jeżeli tą decyzyjność zrzucamy na kogoś innego, decydują o naszym życiu osoby drugie, osoby trzecie, to tak naprawdę wypełniamy ich zadania, wypełniamy ich wpływ, jaki chcą na nas nałożyć. Polityka, państwo chcą przejąć decyzyjność od nas i Chcą, żebyś to ty pracował dla pieniędzy, dla pieniędzy, a tak naprawdę celem twoim i moim powinno być, aby to pieniądze pracowały dla ciebie. Ale jak tego dokonać, jak wyrwać się z tego błędu e, rządzenia tobą e, i przejść w wolną drogę bycia sobą, to jest pytanie na dzisiaj. Jednym z takich zabobonów związanych z sukcesem, z bogactwem jest myśl i są przekonania ludzi, że bogactwo psuje ludzi, że bogaci ludzie ukradli te pieniądze, że w ogóle myślenie o, pieniędzy, o pieniądzach jest czymś złym, że no to jest, budzi to w nas taki lęk. No jak? Wyobrażasz sobie, że będziesz miał super samochód przed domem, że w ogóle będziesz miał dom, że będziesz mieszkał, nie wiem, w bliźniaku, w domu wolnostojącym, w pięknym, w pięknej scenerii, może w tym lesie, a może nad morzem, nad jeziorem, gdziekolwiek tylko chcesz. Tam, gdzie tylko twoja wyobraźnia cię poniesie i nic nie będzie stało za, na przeszkodzie. Zależy to tylko i wyłącznie od ciebie, jeżeli będziesz żył tymi przekonaniami, co większość biednych ludzi, bo tylko biedni ludzie wypuszczają takie wnioski tylko po to, żeby usprawiedliwić swoją decyzję, tylko po to, aby usprawiedliwić swój świat, ponieważ boją się wyjść z swojego takiego komfortu. Mieli jakieś dzieciństwo w biedzie, pracują na etacie w pracy, która ich nie zadowala, są posłannikami czy wręcz sługami takich przekonań, które także sami reprezentują. Jeżeli nie zmienimy przekonania, że bogactwo jest ble i fu i pu, to tak naprawdę będziemy cały czas biedni. Do tego także pomocne są afirmacje, czyli myślenie, ale także odsłuchiwanie słów, które mówią o tym, że bogactwo jest dobre, że ty jesteś bogactwem. Można także taką afirmację nagrać samemu, ponieważ nasz głos będzie odzwierciedleniem naszych myśli i dzięki temu przeprogramujemy swoje myślenie, przeprogramujemy swój mózg. Po części możemy go oszukać, ale decydujące jest tutaj, jakimi ty myślami będziesz się karmił. Tak jak karmisz swój żołądek złym jedzeniem, wtedy nie masz zdrowia. Tak samo jeżeli karmisz go dobrym jedzeniem, smacznym, ale i zdrowym, bogatym w witaminy, to organizm wtedy jest zdrowszy. To samo jest z twoim mózgiem. Jeżeli będziesz karmił go różnymi papkami informacyjnymi, wiadomościami, Netflixem, filmami, nie mówię, że to jest złe, ale jeżeli tylko twój mózg będzie karmiony takim pokarmem, to nic się w Twoim życiu nie zmieni. Zostaną marzenia, niedopowiedziane sytuacje i ciągłe jakieś lęki przed tym, co przyniesie nam jutro, czy będzie kolejna choroba, czy będzie kolejny kryzys, a Ty będziesz tylko reagował na to emocjonalnie i lękowo. Jeżeli weźmiesz się w garść, zadecydujesz dzisiaj i tu weźmiesz kartkę, długopis, wypiszesz wszystko, czego, o czym marzysz, jakie chciałbyś mieć plany, to Twoja podświadomość automatycznie rozpocznie przygodę. Ale żeby, żeby to wzmocnić i żeby pomóc temu, powinieneś karmić się myślami pozytywnymi. Podświadomość, nawet jeżeli będziesz w formie życzeniowej wypowiadał jakieś plany i życzenia, to jeżeli będziesz się karmił złymi słowami, będziesz się karmił złymi myślami, to podświadomość będzie powracała do tego złego i będzie cię hamowała, będzie negowała to wszystko, co chciałbyś i tak naprawdę możesz nawet zachorować, ponieważ świadomość z podświadomością będą poniekąd toczyć walkę. Musi to być spójne, musi być spójna Twoja świadomość, Twoje życie, Twoje myśli z tym, co masz w podświadomości i jeżeli to będzie spójne, świat, ta cała wiedza, ta cała wiara, którą będziesz popierał tymi myślami, skieruje Cię w dobrą stronę, będzie kładła i przedstawiała Ci sytuację dla Ciebie w nowej sytuacji, w nowej świadomości i będą przytrafiały się Tobie tylko pozytywne rzeczy. Drugi aspekt, aspekt, który blokuje nas w dążeniach ku lepszemu, ku rozwojowi, ku lepszemu światu, jest strach i lęk. Obawiamy się przed utratą, obawiamy się przed porażką i uciekamy w łatwiejsze rzeczy właśnie dlatego, że ten lęk jest silniejszy od nas. Nie powinniśmy... Uff, błąd. Nie powinniśmy bać się porażek, ponieważ są częścią naszego życia, życia, są jakby taką odpowiedzią na to, czy idziemy w dobrą stronę, czy złą. Jest, patrząc na rynek kryptowalut, są taką korektą, oczyszczeniem klimatu i odpowiedzią zwrotną na temat tego, czy możemy jeszcze coś zrobić, czy, czy wszystko jest w porządku. Większość miliarderów, milionerów ze Stanów Zjednoczonych, bo tam jest, można powiedzieć, największa gotówka, o, o której wiemy, bo Putin może mieć więcej, ale tylko możemy e, o tym usłyszeć Ale jeżeli ci milionerzy kiedyś pytani w reportażach w telewizji odpowiadają, że aby dojść do tego miliarda musieli bankrutować kilkanaście razy, to była dla nich to informacja zwrotna, była to nauka, edukacja i, i prosta droga do tego, co robią źle i co mają poprawić, jakie wyciągnąć wnioski. I ty też, nie bój się porażek, realizuj swoje marzenia i plany. Jeżeli coś ci się nie powiedzie, po prostu wstań i idź dalej, tak jak w sporcie. Są mecze, są punkty, są gemy. Wszystkie przegrane dają nam nauczkę, edukację, jak być lepszym i co poprawiać. Nie bójmy się, idźmy naprzód, a na pewno będziemy osiągali swoje cele. Trzecim ważnym punktem, aby iść w dobrą stronę i osiągnąć sukcesy, jest ogarnięcie tematu finansów osobistych. Nie możemy być typowym konsumentem, który reaguje na wszystko, co jest nam pokazywane. Reklamy Media Expert, reklamy kosmetyków, perfumów, wakacji. Wszystko działa na nas tak, że kupujemy, kupujemy nowe modele, kupujemy nowe sprzęty tylko po to, żeby w jakiś sposób zniwelować swoje braki, ponieważ sąsiad ma lepsze auto, ponieważ sąsiad więcej zarabia, nie wiem, ma może lepszą, ładniejszą żonę, ale to już jego trzecia. Nie patrzmy na to, co, co się dzieje wokół nas, zyskajmy świadomość i akceptację tego, kim jesteśmy. Jeżeli coś się w nas nie podoba, po prostu to zmieńmy. No, nasz mózg to jest forma komputera. Jeżeli chcemy to przeprogramować, może czasami nie będzie łatwo, może czasami nie nastąpi to w tydzień czy dwa, ale wszystko jest możliwe i akceptacja, samorealizacja, nauka, edukacja to wszystko to, co pozwala nam zmieniać siebie i programować na takiego, jakim jesteśmy. Niech nie zmieniają nas inni, nie, niech, niech nie zmienia nas telewizja. Bądźmy świadomi, pewni siebie i, i zaakceptujmy, a nawet można powiedzieć pokochajmy odbicie nasze w lustrze. A jeżeli będziemy my świadomi tego, kim jesteśmy i chcemy osiągnąć, to świat podporządkowuje się, będzie podporządkowywał się pod nas, a nie my do niego. Nie chcę tutaj być waszym jakimś mentorem, nie chcę tutaj wypowiadać gołych słów. Ja też jestem w fazie programowania siebie, programowania swoich zabobonów, jakichś teorii, które wyciągnąłem, nie wiem, z dzieciństwa, wyciągnąłem z telewizji, a może po prostu z niewiedzy.
I każdego dnia staram się być mądrzejszy, silniejszy, bardziej pewny siebie niż dzień wcześniej. Nie porównuję się do nikogo z zewnątrz, nie chcę być silniejszy, mocniejszy niż sąsiad, nie chcę więcej zarabiać niż on. Po prostu chcę być każdego dnia o ten dzień silniejszy, mocniejszy niż ja sam. Jak to w Stanach jest modne powiedzenie, bądź najlepszą wersją siebie, a na pewno będziesz szczęśliwy z samej drogi, bo jak to mówią, najważniejsza jest droga, a nie sam cel. Cel zawsze możemy zmienić, yy, przeprogramować, a droga, sama edukacja, poznawania siebie, poznawanie świata, to sama przyjemność, czytanie książek, yy, sprawdzania tej wiedzy w życiu i kreowania myśli, kreowania swojego świata. Jeżeli była to jakaś wartość, to e, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, może to Wy macie jeszcze jakieś sposoby na to, aby każdego dnia rozwijać siebie, rozwijać swój umysł, rozwijać swój potencjał. Na dzisiaj to wszystko. Taki mały apel. Wstańcie, zróbcie coś, nie oglądajcie całymi dniami wiadomości, nie oglądajcie Netflixa, bo tak nie dojdziecie do niczego, będziecie tylko zgorzkniałymi ludźmi, którzy komentują e, nawet tego YouTube'a. E, jeżeli podzielicie się w jakiś sposób tą wiedzą, jaką zdobędziecie, to także coś dobrego trafi do Was. Także moje filmiki, które nagrywam dla Was, nie robię tego zarobkowo, jest to pewnego rodzaju właśnie nauka, informacja zwrotna, ale też wychodzę z założenia, jeżeli będę się czymś dzielił z innymi, to ta wiedza, dobra energia wróci. Dziękuję Wam, do usłyszenia, do zobaczenia w następnych wejściach.